Aaron Slater, a dzisiaj sobie zagramy w grę horror inspirowaną filmem Teksańska masakra piłą mechaniczną, którą osobiście uwielbiam. A gra nazywa się Shadow of Leatherface. Oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza, subskrypcji z dzwoneczkiem, a jeśli was interesują takie straszne, niewyjaśnione rzeczy paranormalne, to zapraszam na mój drugi kanał o nazwie Holger. Link oczywiście macie w opisie. Zapraszam do oglądania. Domek standardowo Leatherface'a. Travis County, Texas, 1974. Jesteśmy w pierwszej części teksańskiej masakry piłą mechaniczną i jesteśmy ranni. Że grafika jest ładna, w sensie taka staromodna. O, to jest braciszek. Kto mnie goni? Jak tańcuje? <laughs> On się zbliża? Nie, on się nic nie zrobi. <clears throat> Próbuję mnie wykończyć psychicznie. To jest ten. Nie pamiętam, jak on się nazywał. O, tu jest Leatherface. Dobra, ten już się chyba może zranić. Czy też nie? Nie wiem. Goni mnie Leatherface i jego brat pomocy. Czemu tu nie ma muzyki ani nic? On mnie próbował kopnąć, czy co? Oni chyba mi nic nie zrobią. Uciekłem. <gasps> Gram Leatherface'em. Uuu. Where are you? O, identyczne jak zakończenie filmu. Teraz, no i brata nam zabiło. Pamiętam. No i ten się będzie wściekał, machał, o, no właśnie. <clears throat> A scena z filmu. Fajnie.
Indictment is only one of a series to be handed down grand jury investigation.
Fajnie odwzorowana.
Grave robbing in Texas is this hour's top news story. An informant led officers of the Muerto County Sheriff's Department to a cemetery just outside the small rural Texas community of New Bern this morning.
O, smutny Leatherface. Nie ma morderstw, jaki smutny, co je?
Officers there discovered what appeared to be a grisly work of art. The remains of a badly decomposed body wired to a large A second body was found in a pit near the perimeter of the cemetery.
Unreal Engine Production. The Shadow of Leatherface. Cień Leatherface'a.
Subsequent investigations have revealed at least a dozen empty crypts and burned up as the
Dobry tytuł. Czyli co, akcja się dzieje od razu po jedynce. Czyli pomiędzy jedynką a dwójką.
deputies report that in some instances only parts of a corpse had been removed. The head, or in some cases the remainder of the corpse left intact.
Kurde. Jedynkę, nie wiem, czy będzie widać. Nie ta strona chyba.
Evidence indicates the robberies have occurred over a period of time.
O, nie wiem, czy widać, jest tam figurka z Leatherface'em w pudełku.
Maldonado refused to give details.
I tak to jeszcze mam plakat oryginalnego VHS-a z pierwszą częścią. Policja już! Smutny Leatherface to tu radiowóz, który zniknął. O kurczę. Nie. Jestem nieśmiertelny, bitches. Nie, nie, nie. Czemu wszyscy wyglądacie tak samo? Ta muzyka. Kurde, jak w filmie. Ej, ale to jest piosenka z piątku 13. Miałem to kiedyś jako dzwonek. And it's back. The man behind the mask. In the nothing control his back. To już lata 80.? No dzisiaj lub później, faktycznie. And nothing control his back. 81. Czemu nagle muzyka się zmieniła? Nie, to samo leci. Kurde, jeszcze ta kurteczka. Nie no, modele postaci są sztos, nie? A coś mi to nie pasuje. Jak 10 lat później? To 3 lata minęły. Czy ja coś źle przeczytałem? Z jaką biegnie dziwnie. Ale gra już mi się podoba. Nie dość, że jest o Leatherface'ie, tu jeszcze, kurde, w stylu PlayStation 1. Czego więcej chcieć?
Bo już istnieje jedna gra. Nie pamiętam, jak ona się nazywała. Też o Leatherface'ie, ale powstało demo, a potem zostało zbanowane ze względu na to, że zerżnęli model postaci z Dead by Daylight. Plus cieszę się, że bo trochę byłem niezadowolony z tamtej części, gdyż grafikiem był Polak i chyba nie przemyślał tego, że w Travis Country w centralnym Teksasie dodawać polskie napisy na tabliczkach i takich rzeczach. I to nie było spolszczona gra, więc... Ale oni cicho to radio mają. A, miałem się tylko rozejrzeć. <clears throat> No, z dwoma laskami, jaka pijana, kurde. Co ja mam teraz? Ty będziesz za mną szła? A ta druga też. Kurde, jedna pijana, druga taka jeszcze trzeźwa. Mam nadzieję, że nie będę musiał was osłaniać. To może być najgorsze, co istnieje. Jezu, reklama Pepsi. Co tu się dzieje? Lata 80. Ten samochód tu? To lata 80? No nie wiem. Ten też. Coś, samochody coś nie pykły. O, ale pewności nie mam. Scottis. O, na całym miasto to zrobione. To modele trochę wygląda, jakby były przerobione teksturowo z pierwszego Rezydenta. I dobrze. I co, dojdziemy do... Nie do Leatherface'a, to powinien być teraz szeryf, który nas oprowadzi, ale to już będzie trochę z remake'u, więc zobaczymy. Rockstar. To jest jakaś grupa muzyczna, czy będzie tak samo jak w tamtej części, ten w oryginale tamta grupa, że jechała na koncert Black Sabbath. Black Sabbath. Dobre. Ozzy Osbourne i te sprawy. No, czy ja czegoś konkretnego szukam? Pewnie po prostu domu, który będzie otwarty, albo po prostu cutscenki, która się załączy tak jakoś, nie wiem.
Sterowanie jest dosyć ciekawe, że ruszamy się wsadem, machamy myszką, kamerą, dobra, wszystko jest w porządku, tylko to obracanie chodzi mi takie... No jak w starych grach w sumie. Nie, w starych grach było gorsze. W starych grach to było takie oporne, jeju. To musiałeś stanąć w miejscu i idziesz dalej. Było coś takiego, pamiętam. Resident Evil 1, Director's Cut. Brama. Do opuszczonej fabryki albo czegoś. Ta łapka mi się nie podobała. Nie pasowała. A czemu gram teraz tą pijaną? A, dobra. Jestem za bardzo pijana i idę się wysikać. Super. Pewnie będziesz pierwszą ofiarą, bo zazwyczaj pierwsze ofiary idą się wysikać. A następne ofiary już nie idą sikać, bo nie muszą. Bo nie są pierwszymi ofiarami. Tak teraz tak myśląc nad tym, to faktycznie nie widziałem chyba horroru, gdzie... Nie, były parę horrorów, że... Nie wiem. Jak ktoś idzie się wysikać, to zazwyczaj jest w odosobnieniu i to takie... Wow. Nie wiem, czemu pierwsze skojarzenie to Dead by Daylight. <gasps> O matko. <clears throat> Było tam podobne miejsce. Pamiętam. Ale ją się... Jeszcze powinien być, wiecie... Ma jakieś odwrócone sterowanie albo coś. Albo że jak idziesz prosto, to ona będzie tak slalomem. To by było dosyć fascynujące. Finally. Jezus Maria, to w ogóle działa? Te butle są większe ode mnie. O mój Boże. I'm dead. <laughs> Oh, Leatherface, come back. O, już mam zmieniony design na ten trochę nowocześniejszy. Fajnie, fajnie. Tylko czy to nie jest design, w sensie nowocześniejszy, po prostu inaczej są ubrane. Piła mi się zmieniła, bo tamta była srebrna, z tego co pamiętam. No, była srebrna. Tak, musiałem spojrzeć na plakat, żeby się upewnić. I ta jej twarz takie... O, tak to działa, tak. Mhm. Mądre.
Pewnie nie znajdziesz jej. Idź do łazienki. Majtki ci widać w ogóle, masz niebieskie majtki. Dlaczego na to zwróciłem uwagę? Nie wiem. Bo to horror. Tak, to jest jedyny argument. <laughs> Okej. Water taps. Jezu, to jest piękne, jak on tak staje i taki skan. To tak działa. Weź jeszcze tak. O, tutaj tak stanie taki skan. Serio? Ona chciała zrobić skan? Oh my god, no. <laughs> Jezu, ta animacja jest piękna. O, Rockstar. Nasz jedyny mężczyzna, który jest sportowcem, futbolistą, usłyszał właśnie w tym momencie krzyk. Oh shit, here we go again. Co? Czekaj, what? <laughs> To nie to. Nie ta gra, sorry, pomyliłem. Teraz co? I on uratuje wszystkich, bo będzie miał kij baseballowy, albo będzie umiał walczyć, bo będzie miał masę, ale i tak zginie, ponieważ musi być final girl, czyli któraś z tamtych dziewczyn, która nie ta pijana, tylko ta druga pewnie przeżyje, bo została tylko porwana. Jednak nie. <laughs> Nie, że ta piła, która tu leży. No ba. Serio? Final boy będzie? Uuu. Jestem sportowcem z piłą mechaniczną w latach 80. To byłby dobry film. Jo, i teraz policja przyjedzie i tak, o, to ty je zabiłeś, nieprawda. I takie, no i koniec. <laughs> Bym się nie zdziwił, gdyby tak było, ale no. Dobra, czy będzie walka na piły? Jak w Teksańskim Masakrze 2? No ba. Kostynka. Czemu mi się... Co? Czemu ja gram w GTA San Andreas? Travis Conti, 1955. 20 lat wcześniej. Kim ja jestem? Ja jestem tym sportowcem, czy nie? Nie jestem sportowcem, jestem... Nie mogę być Leatherface'em, przecież moja... Przecież Leatherface miał twarz zmasakrowaną, dlatego nosił skórzaną... Coś tu jest nie tak. W ogóle ta postać jest, założycie, że ona jest inaczej zrobiona. Ona nie jest takim typowo starograficznym, jeśli chodzi o ręce i ta kurtka wygląda, jakby była wygenerowana na podstawie, wiecie, tysiące zdjęć i wtedy włożono to do komputera z programów.
Bez kitu tak wygląda. Jest zbyt naturalne. Jezu, i ta podłoga, która jest gigantycznie pikselami. Jezu, kocham to. Czy tu coś jest w ogóle? Silent Hill. Nie ma to jak crossover. Nie, to taki easter egg w sumie. Króliczek z Silent Hilla. Ale hej, mam nóż. <gasps> Założy... O, ale założy... Ho, ho. Time to kill everyone! <laughs> Jezu, ja już chodzę jakiś psychopata. Piękna boskość. Chodźcie tu, dzieciaki. Come on, kids. Let's play. <laughs> Where are you guys? Come to me. I wanna hug. <laughs> Hi. Time to kill. <laughs> Hello, Georgie. Hi, Georgie. <laughs> Cudo. Czemu jest Leatherface'em? On gdzieś się schował. Czy ucieka? Nie sobie stoi. Jo. Pomarańczowe napisy. Kurde, ej, nie, no ta gra jest spoko. 2021 są... O, 2021. Ta gra nawet nie jest... To jest nowa gra w ogóle. To chyba demo. Nie zrobią pełnofabularną. Niech zekranizują te wszystkie części po kolei z oryginalnej teksańskiej masakry. Kurde, ale to było mega. Gra mi się podobała nawet. To fajne, tylko nie rozumiem tego motywu z 55. Ale trudno. Thanks for playing, dziękujemy. Zaczekaj, co prawda to już jest koniec tego materiału, ale zachęcam cię do pozostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Oczywiście.
Też zapraszam Cię do opisu, gdzie możesz na przykład wejść na stronę, gdzie można kupić gry komputerowe, które sam tworzę. Poza tym, jeśli interesuje Cię tematyka paranormalnych, groźnych i strasznych rzeczy, to oczywiście zapraszam Cię na mój drugi kanał o nazwie Holger. Do zobaczenia!